Siema, z tej strony mister Myszor, a to jest kolejny już odcinek Ustrzelmy sobie czołgun. Dzisiaj, jak widzimy, pojedziemy, przejdziemy się czymś cięższym, bo K W dwa, czyli radzieckim heawiakiem. Mm, naprawdę ciężkim czymś, no bo... No, jak widać, szybciutkie to to nie jest. Muł straszny. Mapka to Ruinberg w płomieniach. Szczerze mówiąc, sam Ruinberg lubię. Ruinbergu w płomieniach... O, jakieś dziwne bugi. Ruinbergu w płomieniach nie lubię, bo jest po prostu jak dla mnie za ciemno, prawie nic nie widzę tutaj. Nie wiem, czy to wina mojego monitora, czy to wina mapki, nie wiem, mi się nie podoba. Ale niestety na zwykły Ruinberg losuje mnie może raz na dziesięć razy na Ruinberg w płomieniach, także... No szkoda, szkoda. Hmm, propos losowania. Dobre losowanie, tylko trzy siódemki są, reszta tam szóstki, piątki. O, u nas bardzo fajny plutonik, jak widzimy. B D R, K W jeden, T siedemdziesiąt, Strong Tank. No, także powinno być dobrze. Ja jeszcze ten T siedemdziesiąt, z tego co widziałem na początku, to B D R-a sobie postanowił postrzelać. Ale mu się trudno. No dobrze, jedziemy do mojego ulubionego miejsca. Wychylamy się tylko na chwilę. Arel. I pięknie, tutaj nie było widać. To jest wersja z dziewięć zero, powtórka, także mogą być małe bugi. Ale celowałem w wieży, bo na wieży bardzo mało ma pancerza B D R. I jak widać osiemset dwadzieścia na strzał. Może powiem jeszcze, jakie tu mamy działo. Działo tu jest sto pięćdziesiąt dwa milimetry, to jest haubica. Yy, osiemdziesiąt sześć penetracji, dziewięćset dziesięć uszkodzeń. Eee, no jak widzimy, coś pięknego. Mm, o, kolejny strzał z osiemset pięćdziesiąt, pięknie. Niby to działo nie jest celne, ono ma coś koło zero przecinek sześć celności, ale snajper jest, naprawdę świetny snajper jest, czasami. Eee, penetracji na A P kach ma sto trzydzieści sześć, są złote A P ki, bo są jeszcze zwykłe A P ki, ale one są bez sensu, sto dziesięć penetracji. Szczerze mówiąc, nigdy ich nie używałem, ale nie wiem, tak sobie je wożę, może kiedyś ich użyję. Kolejny strzał za trzysta czterdzieści pięć, no i niby K W jeden S, bardzo mięciutki, prawda? Można by się zastanawiać, czemu nie weszło za full damage? Ano dlatego, że trafiłem w gąski, a gąski niestety absorbują masę damage'u, bo ja strzelam z H E ków. No niestety, niestety. Weszło za tylko trzysta czterdzieści sześć, no tylko, no bo to działo jednak przodowuje dwadzieścia sekund ponad. Tu jest załoga chyba Jedyne, czego tutaj nie mam, to bija. A tak to jest dosyłaczka, wentylacja, złoga na sto procent. No i widzimy kolejny strzał za... O, i teraz nie powiem już za ile, bo niestety zapomniałem włączyć tych ikonek na górze ekranu. Ale za dużo. Dolna płyta K W jeden S. Jak widzieliśmy, można śmiało w nią strzelać. Czy strzelę, czy nie strzelę? Nie wiem, czy strzelę. Śmiało można w nią strzelać, bo tam jest około osiemdziesiąt pancerza, więc Su sto pięćdziesiąt dwa i K W jeden S to są czołgi, w które po prostu wszystko wchodzi. O, wychyla się dzielny Ariel. Czy nie? Jednak T dwadzieścia dziewięć. I teraz pytanie. Trafię czy nie trafię? A, za trzysta niecałe. No niestety. A, T dwadzieścia dziewięć mnie za zero trafił. To jest szczęście, za zero mnie trafił, bo K W dwa, pomimo tego, że jest naprawdę ciężki, wolny, to jest miękki. Wieża, wielka lodówa, która ma pancerza bardzo mało. Jak widzimy K W dwa, drugiego K W dwa, celujemy w wieżę i strzelami zawsze wchodzi. Tam ma chyba coś koło osiemdziesiąt pancerza, więc mięciutko bardzo. No, teraz odważyłem się strzelić. Pięknie weszło w tego T dwadzieścia dziewięć za sto trzydzieści, no więcej już nie mogło wejść, więc to był mój czwarty frag, więc bitwa naprawdę świetna. Rzadko się zdarzają takie bitwy właśnie, co one-shotujemy sobie tak często jakieś czołgi, ale się zdarzają. Bywa i tak, że wjedzie nam jakiś M cztery czy pięćdziesiąt sto i taki off-box trafić. Uff, to jest, to jest naprawdę zabawa, jak za tysiąc takiemu przypieprzysz. Ale nawet takie T dwadzieścia pięć czy Ariele to jest... Mm, coś pięknego, coś pięknego. To jest taki super odstresowywacz. Jeżdżę sobie jakimiś dziewiątkami, których nie lubię tierów, to mm, siadam do K W dwa i to jest po prostu świetna zabawa, świetna. Jak ci za taki damage wchodzi, to no banan się pojawia na buzi od razu, że tak powiem, i naprawdę zabawa świetna, tylko trzeba umieć tym czołgiem grać. Nie można się wychylać, nie można w pierwszej linii jechać ze względu na długi czas przeładowania i ze względu na to, że jest mięciutki dosyć. Dobrze, to już koniec bitwy. Jak widzimy, bardzo szybciutka bitwa, cztery minuty zaledwie trwała. Ja zdążyłem w tym czasie natłuc trzy tysiące ponad sto damage'a. To jest naprawdę dobry wynik. Jeden z lepszych, nie, jeśli nie najlepszy mój na tym tanku. Już teraz nie pamiętam, dawno nie grałem w WOTA, więc już nie pamiętam. Dostałem tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt doświadczenia. To wystarczyło na M-kę spokojnie. Na tym czołgu trzeba na M-kę wbić coś koło tysiąc sto pięćdziesiąt doświadczenia. To nie jest dużo, naprawdę bardzo łatwo wchodzi. Yy, I wyszedłem czterdzieści trzy tysiące na plus. Yy, Jak widać, ten czołg naprawdę świetnie zarabia. Te hajki nie są wcale takie drogie. Kosztują, z tego co pamiętam, coś koło osiemset kredytów. A zarabia naprawdę świetny czołg, więc można go traktować jako taką zarabiaczkę. Oczywiście nie każda bitwa wyjdzie aż tak dobrze, ale mm, naprawdę, naprawdę idzie tym bardzo fajnie zarobić i do tego jest oczywiście jeszcze wielka przyjemność. Okej, to by było chyba na tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania filmu. No i do następnego. Cześć!